Siemaneczko, to kolejny odcinek z Minecrafta. Jeden już tam był. Odcinek wrzucam już do YouTube i dzisiaj już go nagrałem. No i tak. Chyba teraz czekaj, która godzina? Bo tak chcę zobaczyć. E, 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 Janusz. Cza, czas powinien.
Mama, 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 papa.
Tryb samolotowy, nie znam. Ustawienia, nie, dobra. Nie sprawdzę, która godzina, bo na razie nie chcę. Ola, odejdź, odejdź. Poczekajcie chwilę. Albo dobra, poczekajcie chwilę, bo coś cięcie nie chciało mi się zrobić. Dobra, już jesteśmy po krótkiej przerwie, musiałam to ogarnąć sobie. No i tak, idziemy tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Wczoraj go nagrywałem. Tak myślałem. Okej, bierzemy nasz kilof drewniany. Ej, serio ktoś tak dużo użyłem? Nie. Nie. A, bo musiałem chyba ubić zombiaka. Może dirt zniszczyłem tutaj. I dobra. Najpierw sobie wykopmy kamienia, żeby później sobie zrobić. I co to? Czekaj, bo ja tu tonę. O, he. Co to jest? Woda nie leci. Ha, ha, ha. Jak to możliwe? Tak nie ma w Minecrafcie. A, dobra. Co ty? Jak to znika? A no tak, że żelazo nie kopię, bo się nie da. Ej, co się dzieje? Coś mi się zawiesiło nam. O, dobra. Żelazo nie kopmy, bo się nie da z nim. Kopię wreszcie kamień, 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 kamień. Wertes, chodź do tego świata. Proszę, powiesz mi, jak się robi serwer. No bo ja już stworzyłem świat na serwerze. Napisałam I P adres no, na tablecie. No ale serwer mi nie zadziałał, bo nie było tej mojej siostry ciotecznej, z którą chciałem zagrać.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Czekaj, jest, nie, od, od początku wam to zaśpiewam fajnie. O, ustawię sobie ten, peaceful. Co to jest, że... A, albo w jednej... Dobra, już śpiewam. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski. O, tu będziemy siedli w następnym odcinku może, albo dzisiaj, ja wiem. Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Dalej już nie pamiętam. Czekaj, a tu dziurkę mamy. Peaceful, peaceful. Później wejdziemy na ten, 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 ten. Wezmę sobie kamyczek i czekaj, jak to się... Zrobię sobie mieczyk kamienny. Hi, hi, hi. I idę. Ej, może zrobię sobie pieczyk. Pieczyk, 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 pieczyk. Kamień. Uuu, dużo. Idę teraz ściąć drzewko. Hmm? Co tu się dzieje? No to idę o tam, tam, tam. A gdzie jest Ender? Łody. Tam się wybudujemy. Tam się wybudujemy. Tam się wybudujemy. Na razie idę. Nie patrzycie do Endermana. Bo cię...
Nie patrzeć się na Endermany, bo cię wkurzą. Czemu taki czarny ekran?
Buty. Babcia? Gdzie są?
A wiecie co? Ja umiem łatwo. Ja łatwo umiem przepalać. A wiecie, że chyba dużo graczy to wie. Na przykład pan Śmietanka wie. Wiecie, że, że nie trzeba kopać węgla.
Już nie.
Co? Nie trzeba kopać węgla, żeby zrobić sobie pochodnie, po prostu. Przepalamy to, o, o. Węgiel drzewny. Co? O? Niezłe?
Oluś,
No i mamy jaśniej.
nie krzycz.
I, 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 fajnie.
Nie biorę jej. Nie biorę jej.
I świeci się z naszego domku.
Nie biorę.
Czekaj. Już się przepaliło. Co?
No to nie da rady.
Nie, nie, nie. Trzeba więcej. Może przepalę. Przepalę, przepalę. Czekaj, czekaj. Podłogą. Podłogą przypalę. Podłogą, tak, podłogą. Tylko szczęście ze mną. Yeah! Chodź, chodź to! Zawieję się. Jeszcze jedna owieczka. I łóżko mnie czeka. Czemu ja słyszę jakiś odgłos? Szkolna minuta. Dlaczego tak się dziwnie niszczyło? Tak, tak mrugało. Siema,
Pawełku, koniec, wyłączaj.
Czekajcie chwilę. Dobra, niedługo będziemy kończyć ten odcineczek. Niestety ja chodzę do szkoły, pierwszy klas. To, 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 no i się przepala. Mamy węgiel, drzewo.
Mamma mia. Mamma mia, idę po kolejne drzewo. Gdzie jest to drzewo? Matka, matka Pietruchy, matka Pietruszki, matka Pietruszki. Idę po kolejne drzewo, idę po kolejne drzewo. O, świeci. Już się robi dzień! Jak się zrobi dzień, to zakończymy ten odcineczek. Jeżeli nie stawiliście łapki w górę, to błagam, stawcie. Zrobię dla was. A ja chyba wstawiłem. I to Wertezowi dużo komentarzy dałem. I temu Mikołajowi. I tata często na, nie, na Mikołaja na, i mówi, że jest ro, Roki. I, I często mówi na swojego syna, zamiast Mikołaj to mówi y, Miszor. I niektórzy tak piszą Miszor zamiast Mikołaj. O, mogę sobie powoli. Dobra, już jest dzień, ale nie będę kończył tego odcinka. Dobra, niedługo będziemy kończyć ten odcinek, tak jak mówiłem, w dzień, w dzień. Tylko wezmę sobie to i sobie wreszcie zrobię. Ile dostałem? Pokaż, pokaż. Uuu, dwadzieścia, nieźle. No, no, tak będzie, badziewie będzie. Badziewie taki. O. I tutaj zrobię sobie teren. Taki, wokół tego. O, tu zrobię. Tam. Tam, gdzie woda nie leje się, a powinna lać się. U, żelazo. Łuk! Widzieliście ten węgiel? Bo ja go nie widziałem. Jeszcze tu będzie trzeba, trzeba wykopać. Oj, trzeba, trzeba. Warto wykopać. Dobra, już będziemy kończyć ten odcineczek. Ja tylko sobie zachowam wszystko do skrzynki. I tak zakończymy nasz odcinek kolejny. No nie mówcie, że był słaby. Nie mówcie tak. No nie mówcie, był niezły. Ale nawet się nie wygłupiajcie tak. O, ale niezły, niezły. A taki naprawdę był głupi. Nie mówcie tak.
Bo ja takie będę komentarze pisał. Hm. Dobra, już się nie będę wygłupiał, ale serio tak nie piszcie, bo to brzydko. Tak. I do następnego odcinka. Właśnie nie odkrywa mi mojej postaci. Coś, jakiś mod mi usunęło, no więc pa.